Mission Impossible Final Reckoning to film, który ma znaczące zalety, ale ogólnie jest średni. Film momentami buduje świetną atmosferę opartą na bardzo realnej współczesnej paranoi, strachu przed sztuczną inteligencją i wiszącą na włosku atomową trzecią wojną światową. Wyobrażam sobie, że u niektórych widzów może to wzbudzić prawdziwy lęk, ukazując te wszystkie zagrożenia w tak sugestywny sposób. Serię Mission Impossible ogląda się przede wszystkim dla widowiskowej akcji i akcja na końcu tej części, punkt kulminacyjny, jest przyzwoita. Zarówno popisy Ethana Hunta w powietrzu, jak i bohaterski moment jednej z postaci pobocznych, dziejących się równolegle w innym miejscu. Najbardziej jednak podobała mi się scena nurkowania. Nie ma w niej gadania, nie ma hałasu, nie ma nawet szybkich ruchów, bo wszystko jest stłumione przez wodę. A mimo to czułem napięcie. Całość jest wizualnie dopieszczona, idealnie zgrana z efektami dźwiękowymi i nastrojową muzyką. Ta scena jest elegancka i piękna, prawdziwa sztuka. W jakichś 5% ten film jest też dramatem politycznym, z prezydentką graną przez Angelę Bassett. I aż nawet pomyślałem sobie w trakcie seansu, że wolałbym zobaczyć właśnie taki dramat. Z tą aktorką, z podobnymi założeniami fabularnymi i w podobnej atmosferze. Ale nie, to nadal Mission Impossible, seria filmów o infiltracji i akcji. I właśnie w tej części akcji było zaskakująco mało. Dla mnie film zaczął się dopiero po jakiejś półtorej godziny. Wcześniej dominowała ekspozycja i sporo gadania, które miało za zadanie podsumować wszystkie dotychczasowe części, bo ten film jest kreowany jako kończący całą serię. Tom Cruise, odtwórca głównej roli, początkowo mówił, że chciałby kręcić te filmy, póki nie skończy 80 lat, ale ostatecznie się z tego wycofał i ogłosił: to koniec. Film nie bez powodu ma w nazwie Final. Więc przez długi czas wspominamy, ile bohaterowie przeszli, przypominamy sobie ich losy, a wszystko to przeplata się z ekspozycją. Jeśli ktoś jest wielkim fanem Mission Impossible, zna każdy film na pamięć i pamięta wszystkie postacie, pewnie będzie miał łzy w oczach. Reszta raczej się znudzi. Osobiście trudno było mi się nawet cieszyć przyzwoitą akcją w finale, bo byłem już mentalnie zmęczony. Film trwa aż 3 godziny. Nie pomaga to, że Ethan Hunt nigdy nie był interesującą postacią, więc nie potrafi uczynić dialogów ciekawszymi. To tak zwany bohater uniwersalny. Zawsze ciekawsi byli jego towarzysze. Luther, Bernie. Polubiłem nawet dwie kobiety, które dołączyły w poprzedniej części i wracają tutaj. Ale nawet oni wszyscy mają tutaj za mało do roboty. A gdy już się pojawiają, ich osobowości zbyt rzadko mają szansę wybrzmieć. Są po prostu narzędziami do wykonania pracy. A do tego dochodzą jeszcze nowe, kompletnie nieciekawe postacie. Mimo wszystko będę miał dobre wspomnienia z tego filmu, chociażby ze względu na scenę nurkowania i budowanie atmosfery zagrożenia, jednak całościowo film bardziej mnie zmęczył niż rozkręcił. Dlatego w mojej skali ocen otrzymuje 43 na 382. Jest lepszy niż Pieprz Mickiewicza, ale zdecydowanie słabszy niż Venom.